Dziś na warsztat bierzemy jedno z najpopularniejszych aut segmentu hot hatchy, czyli Hyundai'a i30N. Sportowa wersja cywilnej i30 zadebiutowała na rynku pod koniec 2017 roku i początkowo oferowana była jedynie w odmianie hatchback. Dopiero w 2019 roku dołączyła do niej prezentowana wersja fastback i auto, na które patrzycie, pochodzi właśnie z grudnia tego też roku. W 2021 i30N przeszło lifting, po którym wygląda nowocześniej, natomiast ja mimo wszystko jestem fanem pierwotnego designu, bowiem przedlift ma bardziej agresywny i charakterystyczny front, przez co nie przypomina aż tak Forda Focusa, ale wiadomo, to kwestia gustu, a tak czy inaczej zarówno pierwsza, jak i druga faza Hyundai'a wyglądają świetnie. Względem cywilnej odmiany zmian jest tu sporo. Nowe zderzaki z prawdziwymi wlotami, czerwona dokładka z przodu, masywne progi z logo N. Poza tym 19-calowe felgi i czerwone zaciski hamulcowe. Z tyłu dochodzi do tego jeszcze masywny dyfuzor, trójkątne światło przeciwmgielne inspirowane lekko F1, dwie prawdziwe końcówki układu wydechowego oraz czarny spoiler na klapie. Największe zmiany są jednak pod maską. Znajdziemy tu bowiem dwulitrowy turbodoładowany silnik benzynowy o mocy 275 koni mechanicznych w odmianie Performance lub 250 koni w wersji Base, ale więcej o różnicach powiem później, natomiast na razie skupmy się na tym egzemplarzu. W połączeniu z sześciobiegową manualną skrzynią pozwala on na osiągnięcie pierwszej setki w około 6 sekund i rozpędzenie się do 250 km na godzinę. Ogólnie jest to pancerna jednostka, w której awarie są prawdziwą rzadkością, jeżeli przestrzega się interwałów olejowych, a zalecany olej spełnia normy. Tu w ogóle ciekawostka, w świecie zdominowanym przez zalecenia producentów w kwestii wymiany oleju co 25-30 tysięcy kilometrów, Hyundai zaleca zaglądać pod maskę co 10 tysięcy kilometrów, niemniej ja i tak staram się to robić co mniej więcej 8 tysięcy. Mimo wszystko jednak jest coś, do czego muszę się przyczepić, czyli kultura pracy silników koncernu Hyundai Kia z rodziny TGDI. Kojarzył mi się trochę ze słynnymi dieslami z Volkswagena, które były co prawda oszczędne i trwałe, ale ich praca przypominała bardziej silnik z Ursusa, a nie samochodu osobowego. I tak też tutaj dźwięk silnika jest oczywiście przyjemniejszy, w końcu to benzyna, jednak sama kultura pracy nadal średnio mi leży, a i drgania przenoszone są do wnętrza kabiny. Ale wracając, w dobie cichutkich samochodów, filtrów cząstek stałych i coraz surowszych norm emisji hałasu, którymi konkurencja próbowała tłumaczyć swoje lekko pierdzące wydechy, inżynierowie z Korei zaoferowali nam staroświeckie podejście do tematu. Wydech i30N nie brzmi. On dosłownie oferuje symfonię dźwięków, ryków i soczystych strzałów. Na tle konkurencji NK jest wręcz wulgarna, zresztą posłuchajcie sami.
Fajne, prawda? A jeszcze fajniejsze jest to, że mówimy o aktywnym wydechu, więc w każdej chwili możemy po prostu zamknąć klapki i w ciszy podjechać w nocy na przykład pod dom, czy komfortowo pokonywać długie trasy. O spalaniu, układzie kierowniczym i zawieszeniu pogadamy za chwilę, a na razie zajrzyjmy do wnętrza. W pełni regulowane elektryczne fotele przednie z pamięcią ustawień są fenomenalne. Świetnie trzymają w zakrętach, a jednocześnie zapewniają komfort w dłuższych trasach. Fajną funkcją jest automatyczne odsuwanie po zgaszeniu silnika, dzięki czemu z auta o wiele wygodniej się wysiada. Jeżeli do czegoś miałbym się przyczepić, to do tego, że dobrze byłoby móc je obniżyć jeszcze o centymetr, ale ciut za wysoka pozycja jak na auto sportowe jest ostatnio w sumie typowa dla hot hatchy, bo podobne przemyślenia miałem zarówno w Golfie GTI, jak i w Focusie ST. Wracając. Kierownica z logo N jest masywna i świetnie leży w dłoniach. Zegary są całe szczęście analogowe, jak na sportowy samochód przystało, a projekt deski rozdzielczej, mimo kilku lat na karku, wciąż wygląda dobrze. Ogromny plus należy się także za fizyczne przyciski do obsługi klimatyzacji oraz gałki do sterowania głośnością obok ekranu dotykowego. Do naszej dyspozycji oddano schowki w drzwiach z przedziałem na butelki, półkę na telefon z ładowarką indukcyjną i kilkoma złączami, dwa uchwyty na kubki, miękko wykończony i głęboki podłokietnik oraz średniej wielkości schowek przed pasażerem. Plus także za miejsce na okulary, które niestety nie jest standardem w nawet o wiele droższych samochodach. Ogólnie wnętrze zaprojektowano sensownie, a jego obsługę można śmiało nazwać intuicyjną. Zarówno boczki drzwi, podłokietniki, jak i ta deska pokryte zostały miękkimi, przyjemnymi materiałami, jednakże nie obyło się bez wad. Za pierwszą można uznać mało sportowych akcentów. Dominuje tu głównie czerń i szarość, jasne na fotelach, gałce zmiany biegów czy kierownicy mamy czerwoną nitkę, a skrajne nawiewy dostały takie czerwone ramki, jednak od auta sportowego oczekiwałbym troszeczkę więcej. Drugą natomiast jest jakość użytych materiałów. Nie wiem, na ile będzie to widoczne w kamerze, ale mimo skromnego przebiegu 60 tysięcy kilometrów, kierownica wygląda, jakby miała za sobą, bo ja wiem, ze 300 tysięcy i 9 właścicieli po drodze. Poza tym deska rozdzielcza rysuje się od samego patrzenia, a te ślady w okolicy poduszki powietrznej powstały po czyszczeniu mięciutką ściereczką. To na pewno jeden z elementów, na których koncern Hyundai Kia oszczędzał, aby zbić cenę w salonie. Jeżeli chodzi o przestrzeń dla pasażerów tylnej kanapy, to jest jej całkiem sporo, zarówno na kolana, ciut mniej na stopy, a górny limit wzrostu dla komfortowego podróżowania określiłbym na jakieś takie 1,85 m. Boczki są miękkie, do naszej dyspozycji oddano schowki, przejście do bagażnika i dwa cup holdery w podłokietniku. Szkoda, że zabrakło tu nawiewów klimatyzacji, podobnie jak na przykład w Focusie ST, czy chociażby dwóch złącz USB i niestety wersje poliftowe także ich nie posiadają.
Zerknijmy sobie do bagażnika, a ten w fastbacku ma aż 450 litrów względem około 400 litrów w wersji hatchback, przy czym trzeba odjąć kilka litrów, które zabiera fabryczna dla Performance rozpórka. Niemniej to i tak lepszy wynik niż chyba u wszystkich konkurentów. Sam kufer ma dość regularne kształty, złącze 12V, haczyki na zakupy, małe schowki po bokach oraz sporą przestrzeń pod podłogą i dojazdowe koło zapasowe, więc na upartego można by ten bagażnik jeszcze troszkę powiększyć. Czas przejść do tego, jak jeździ i30N, ale nie sposób nie zacząć tego tematu od zegarów i trybów jazdy. Jak już wspomniałem, są one analogowe, a między nimi znajdziemy wyświetlacz komputera pokładowego, choć w sumie to jest takie lekkie niedopowiedzenie. Poza spalaniem czy zasięgiem odczytamy z niego informacje o temperaturze oleju, momencie obrotowym czy doładowaniu sprężarki. Mamy także możliwość mierzenia czasu okrążeń na torze, czy podglądu przeciążeń i ciśnienia w oponach. Poza tym sterowanie funkcjami takimi jak ostrzeganie o kolizjach, dźwięki powitalne czy automatyczne odsuwanie i dosuwanie fotela kierowcy, o czym była mowa wcześniej. Kontynuację ustawień znajdziemy na centralnym ekranie dotykowym z obsługą Apple CarPlay i Android Auto. Wyświetlacz ma prostą, czytelną grafikę oraz działa dość płynnie, ale nas bardziej od ustawień dźwięku czy włączenia radia interesuje kafelek z literką N. To właśnie w tym miejscu dzieje się cała magia. Tu wybieramy bowiem parametry dla trybu N-Custom. Od stopnia przegazówki, działania szpery, która wyróżnia ten model na tle części konkurentów, dźwięku wydechów, przez stopień twardości zawieszenia, po układ kierowniczy czy systemy bezpieczeństwa. Do tego możemy sobie obejrzeć wykresy pokazujące wykorzystanie momentu obrotowego czy mocy. Kończąc temat wyświetlacza, to wspomnę jeszcze o kamerze cofania, która jest ok, aczkolwiek mogłaby mieć troszeczkę lepszą rozdzielczość. Czas się przejechać, a jazda Hyundai'em i30N to czysta przyjemność. Samochód trzyma się drogi jak przyklejony, układ kierowniczy jest mega responsywny i czuć, że te dwie szykany toru Nürburgring wpisane w literę N nie są tu bez powodu. Miałem w życiu styczność z kilkoma hot hatchami i żaden nie połykał zakrętów z taką płynnością i lekkością jak i30N i to niezależnie czy mowa o wiejskich serpentynach czy torze wyścigowym. Wymagało to jednak pewnych kompromisów i chyba nie będzie zaskoczeniem, jeżeli powiem, że chodzi mi oczywiście o komfort jazdy. W trybie N Hyundai nie jest twardy, on jest dosłownie betonowy. Czuć tutaj każdą niedoskonałość asfaltu, czy nawet grubszą warstwę farby użytej do malowania pasów na jezdni. Chyba jedynie Renault Megane RS w odmianie Trophy potrafi aż tak człowieka wytelepać, więc jeżeli ktoś ceni sobie komfort, to raczej myślę, że warto rozważyć Golfa GTI. Trochę lepiej jest w tak zwanym trybie normalnym, ale nadal nie jest to auto do jazdy po słabej jakości asfalcie, a pamiętajmy, że mówimy o wersji, która jest zestrojona delikatnie bardziej komfortowo pod tym względem. Hyundai wspominał kiedyś o 5% i gdy rok temu miałem okazję jeździć przez 2 dni poliftowym hatchbackiem, to czuć było pewną różnicę.
Systemy bezpieczeństwa sprawiają, że z prowadzeniem N-ki poradzi sobie nawet średnio doświadczony kierowca, a prawdziwa zabawa zaczyna się po ich wyłączeniu, bo tak, można to zrobić na sztywno i wtedy Hyundai bardzo chętnie zarzuca tyłem i można pokonywać zakręty efektownymi powerslidami. Ten samochód to naprawdę jeden wielki pokaz możliwości inżynierów z Korei. Pokazem oszczędności jest za to wyciszenie, które szczególnie na autostradzie daje się we znaki. Pamiętam, jak kilka lat temu zrezygnowałem z wzięcia abonamentu w świetnej cenie, coś chyba około 900 zł miesięcznie brutto, za zwykłe i30, właśnie przez ten aspekt. Natomiast NC można to troszeczkę wybaczyć, bo w mieście czy na torze ma to ten plus, że lepiej słychać wydech. W kwestii spalania to średnio trzeba przyjąć 10-11 litrów w cyklu mieszanym. W mieście bliżej 12-13 litrów, w trasie 9. Mój rekord to niecałe 7 litrów na tempomacie podczas trasy Lublin-Gdańsk, także są to wyniki typowe jak na prawie 300-konnego kompakta. Dużym minusem jest bak paliwa o pojemności jedynie 50 litrów, przez co zasięg znika w oczach. Kompletnie nie rozumiem, co to jest za moda, bo niestety u konkurencji wygląda to podobnie. I ja wiem, że masa wrogiem przyspieszenia, ale kupując zabawkę w postaci i30N, Megane RS czy Focusa ST, naprawdę już przeżyłbym te 10 czy 15 kg więcej w zamian za możliwość rzadszych wizyt na BP czy Shellu. Solidnych rozmiarów hamulce radzą sobie świetnie z okiełznaniem Enki i są dość trwałe, bowiem w tym egzemplarzu pierwszy komplet klocków wytrzymał 55 tysięcy kilometrów. Potem tylko wymiana lekko bolała, bo same klocki przednie to koszt około 1500 zł, ale coś za coś. Znaczy wiadomo, można kupić zamiennik i za 600 zł, ale jakość i żywotność jest w nich, delikatnie mówiąc, nie najlepsza. Poza tym powiedzmy sobie szczerze, że oszczędzanie na hamulcach w aucie sportowym to tak, jakby używać woreczków foliowych zamiast prezerwatyw, bo jest taniej, a też działa. Teraz usystematyzujmy sobie dostępne wersje i30N i ich wyposażenie, bo przyda nam się to, gdy zaczniemy omawiać sytuację rynkową. Od 2017 do 2020 dostępna była przedliftowa NK. Od 2021 do 2023 roku oferowano polifta w obu odmianach nadwozia. W 2024 roku Hyundai wycofał z Unii Europejskiej wszystkie modele rodziny N z wyjątkiem elektrycznego Ioniqa, ale co ciekawe, nadal i30N i to po drugim lifcie można kupić na przykład w Australii, no bo jak wszyscy wiemy, Europa oddycha innym powietrzem niż reszta świata. Jeżeli ktoś chciałby skrzynię automatyczną, no to musi szukać polifta, bowiem dopiero w 2021 roku do oferty trafiło DCT.
Omawianego przedlifta można było kupić w trzech wersjach wyposażenia, nie licząc oczywiście limitowanego Project C, czyli Base, N i N Performance. Base to najsłabsza i najbiedniejsza odmiana oferowana tylko ze słabszym, bo mającym jedynie 250 koni mechanicznych silnikiem. Nie znajdziemy tu rozpórki ani szpery, felgi mają 18 cali, hamulce również są mniejsze. We wnętrzu także jest zdecydowanie biedniej, zabrakło podgrzewanych siedzeń, skóry czy dostępu bezkluczykowego. Ciut lepiej sprawa miała się w wersji N, która co prawda nadal posiadała 250 koni, ale pojawiło się tu kilka dodatków, takich jak system rozpoznawania znaków drogowych, czujnik deszczu czy przednie czujniki parkowania. Obie te odmiany stanowią ułamek oferty rynkowej, bo prawie nikt ich nie kupował, gdyż o ile jeszcze mniejszą o 25 koni mechanicznych moc można by przełknąć, to już brak szpery czy gorsze hamulce zniechęcały, ale jeżeli ktoś chce używać takiego samochodu, powiedzmy tylko żeby zawieźć dzieci do szkoły i pojechać na zakupy, no to przy jakiejś dobrej cenie można taką używkę przemyśleć. Większość egzemplarzy to oczywiście odmiana Performance, czyli dokładnie taka, jaką widzicie na ekranie, co oznacza moc na poziomie 275 koni, elektronicznie sterowany mechanizm różnicowy, większe, a co za tym idzie skuteczniejsze hamulce, 19-calowe felgi, podgrzewaną kierownicę oraz fotele, ładowanie bezprzewodowe, no ogólnie wszystko, co tylko dało się wymyślić. Jest jeszcze kwestia rozpórki. Panuje powszechne przekonanie, że to właśnie po jej obecności najłatwiej rozpoznać odmianę Performance, ale to nie jest takie proste, bo na przykład w Niemczech rozpórka była dodatkowo płatną opcją. A, i jeżeli w jakimś i30N w ogłoszeniu widzicie szklany dach, to nie jest to auto z polskiego salonu, więc warto się mu dokładnie przyjrzeć przed zakupem. No dobrze, a ile trzeba zapłacić za Hyundai'a i30N w 2025 roku? To jest skomplikowane. Oczywiście, że wchodząc na Otomoto znajdziecie auta i po 80 tysięcy złotych, ale są to sztuki, jakby to delikatnie powiedzieć, żeby nikogo nie urazić, w kategorii jeździ, a może nawet skręca, być może hamuje, kto wie. I widać to mocno po tym, przez ile czasu te auta nie mogą się sprzedać. Są przynajmniej dwie sztuki, które wiszą już ponad 12 miesięcy i dziwnym trafem, pomimo pozornie okazyjnej ceny, jakoś tak nikt za bardzo nie chce ich kupić. Ale już tak bez ironii, to minimalny budżet na w miarę zadbane i30N sprzed liftingu z przebiegiem poniżej 100 tysięcy kilometrów to 90 tysięcy złotych, ale zadbane sztuki z polskiego salonu z historią serwisową i do tego bezwypadkowe to już raczej 95-105 tysięcy złotych. Takich samochodów jest bowiem niewiele, jak to w przypadku szybkich aut. I tym sposobem w dniu, kiedy pisałem ten skrypt, na Otomoto i30N przed liftingiem było 38, po kliknięciu bezwypadkowe zostało 14, a po zawężeniu wyników o polski salon nagle zostało tylko 5 sztuk. No dobrze, ale dlaczego tych aut jest tak mało?
Dlatego, że przez okres 6 lat, kiedy ten model oferowano w Polsce, więc łącznie przed i po liftów, Hyundai sprzedał 898 egzemplarzy. Żeby zrozumieć skalę, przez około 70 miesięcy Koreańczycy sprzedali tyle samochodów, ile Toyota sprzedaje samej nowej Corolli w 2 tygodnie. Jeżeli natomiast chodzi o polifty, to wyłożyć trzeba minimum 120 tysięcy złotych, ale bezpiecznym budżetem będzie bardziej 130-140 tysięcy, czyli sporo, ale nadal mniej od większości konkurencji. No i zapytacie pewnie, skąd takie różnice w cenach między przed i poliftem. Otóż początkowo i30N próbował grać na rynku również ceną i prezentowany egzemplarz, czyli full opcja, kosztował w 2019 roku około 145 tysięcy złotych. Natomiast z roku na rok ceny mocno szły w górę i pod koniec oferowania go w Polsce, czyli w 2023 roku, ceny zaczynały się od 202 tysięcy złotych, czyli jedynie o około 4 tysiące złotych mniej niż ówcześnie kosztowało Audi S3 do wzięcia z placu. Jasne, nie aż tak bogato wyposażone, ale za to mocniejsze i z napędem na 4 koła. Podsumowując, Hyundai i30N to zdaniem zarówno dziennikarzy, jak i użytkowników samochód, który zasłużył na tytuł jednego z najlepszych hot hatchy w historii. Świetny na torze, normalny na co dzień, choć nie pozbawiony wad, jak niskiej jakości plastiki, czy takie dziwne rzeczy jak to, że w części N-ek powyżej 200 km na godzinę wycieraczki potrafią przestać działać. Ogólnie, jeżeli ktoś szuka zadziornego daily, które nadaje się na weekendowe szaleństwa na torze, to z N-ki będzie zadowolony. Jeżeli macie jakieś pytania lub posiadacie taki samochód, komentarze są wasze. A ja dziękuję za wszystkie łapki w górę oraz subskrypcje, a teraz się żegnam i do usłyszenia w kolejnym materiale.